Jak to się mówi, nigdy nie mów nie, na pewno nie fame.
Krzysiek Diablo Włodarczyk, troszkę inne dla ciebie środowisko, bo piłkarskie, co robisz na gali futbolowej?
Kibicuję i jestem, o tak bym powiedział. Staram się jakby dojść do jakiegoś porządku. Co, jak, po co, dawno tego nie było, długo tego nie było, chyba w granicach 3 lat, tak słyszałem. Wcześniej bywałem, gdzieś tam jakiś kontakt znajomych, kolegów, którzy grali, ale już nie grają. Ale to poprzez znajomość, można powiedzieć, z panią Profus goszczę tutaj na bym powiedzieć, totalnie innej gali, czymś takim, bym powiedział, chyba fajnym, tak mi się wydaje. Są wynagradzani albo nagradzani piłkarze, którzy są gdzieś tam lekko ponad przeciętną i doceniani, tak mi się wydaje. No, to jest w pewnym sensie takie dostrzeżenie zawodnika, który pracuje na ten swój sukces, jak to się mówi, gdzie próbuje, jak to się mówi, pierwszy przyjść na trening i ostatni wyjść z treningu. Tak mi się to wydaje.
Jeszcze chciałem zapytać o ciebie, o boks. Jak rozumiem, Diablo rękawic bokserskich nie odwiesza.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Znaczy dzisiaj, raczej nie dzisiaj, w tym roku mnie 28 lat jak boksuję, we wrześniu, więc szmat czasu, dokładnie. Tak sobie pomyślałem ostatnio, że chyba dobiję do 30 i wtedy może zrobimy jakąś taką, bym powiedzieć, spektakularną walkę pożegnalną, ale zobaczymy.
Jak bardzo pobyt w więzieniu ci przeszkodził w tym przygotowaniu, w tym, jak dobrym jesteś bokserem?
Oj, bardzo. Tam jest, jakby można powiedzieć, człowiek stoi w miejscu, więc nawet się cofa wstecz i tylko od ciebie samemu, od człowieka samego zależy, jak to przetrwa, czy się po prostu nie złamie i nie popadnie w jakąś, nie wiem, jakąś chorobę, nie bym powiedział, ale miałem tak naprawdę pomoc od dosłownie kilku osób na palcach jednej ręki. Bliscy mnie wspierali, a widzenia, jakby można powiedzieć, z partnerką dawało mi naprawdę dużo otuchy, więc jakoś, no, tylko i aż 5 miesięcy, ale nikomu nie życzę ani jednego dnia, bym powiedzieć, w takim zamknięciu, bo to jest coś strasznego, tak.
Dużo się mówi ostatnio o Kamilu Łaszczyku. Będzie walczył na Fame MMA. Wiele razy więcej zarobi niż za walkę w ringu bokserskim. Kusi cię to?
Znaczy może, jak to się mówi, nigdy nie mów nie.
Na pewno nie fame, na pewno nie fame, na pewno nie tego typu jakby rzeczy. Kamil, wydaje mi się, że chce też coś pokazać, że pięściarze, nawet bez względu na to, że to jest trochę jakby można powiedzieć, może nie inny sport, ale człowiek, który jakby można powiedzieć ze sportem ma wspólnego też, chyba wydaje mi się, że większość może życia, który jest niewielkiego wzrostu, ale ogromnie wielkiego dokładnie duchem, serce ogromne i takiego bym powiedzieć, no nie będę mówił, obrażał kogokolwiek, ale przeciwnika jego, zleję go po prostu. Pokażę, gdzie, jak to się mówi, oddzieli chłopców od mężczyzn. O tak, chyba w ten deseń. I pokażę tak naprawdę, w cudzysłowie, gdzie raki zimują, bo boks to jest naprawdę szlachetna sztuka bicia się na pięści i naprawdę tego trzeba dużo, dużo, dużo pracy, żeby osiągnąć naprawdę przynajmniej taki sukces jak Kamil Łaszczyk, a każdy idzie na łatwiznę i coś się tam potarzać, przewrócić, przeturlać. Jest łatwo, a wyjść i tylko można powiedzieć mamy ręce, sześć ciosów, boksować jest dużo, dużo trudniej.
Nie mówisz tak, nie mówisz nie, ale powiedz mi, czy ty byś odnalazł się w takim trash talku, no bo tam jest jazda bez trzymanki.
Tak zwana wolna amerykanka w pewnym sensie. Nie wiem, no to by trzeba na pewno sprawdzić jakoś, ale jeszcze nie czas na to, żeby sprawdzać się dokładnie.
Czy jeszcze zobaczymy Diablo w normalnym ringu bokserskim po ludzku, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej. W normalnych, jakby można powiedzieć, warunkach ludzkich, no. W sporcie szanowanym od tysięcy lat, więc na razie cyrk jeszcze, nie myślę o cyrku, tylko myślę naprawdę o tym, co robię, bo zdaje mi się, że jeszcze mam coś tam do zrobienia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Najlepszego w nowym roku.